W Rosji czułam się jak święty Bartłomiej, którego z miłości rozszarpali na drobne kawałki. Więc takie miałam pewne obawy, czy ja z tego wyjdę z życiem. Ja ich rozumiem, no proszę bardzo, no podoba im się. Ludziom się coś podoba, to lecą i szarpią pazurami dla siebie. Ale to nie w tym rzecz, bo teraz przyszło mi właśnie do głowy, że ja oglądałam Rosję dość porządnie, choć w różnych miejscach, także w tych dawnych czasach, kiedy jeszcze panował poprzedni ustrój, po czym teraz, kiedy już się sytuacja zmieniła. I ciągle jeszcze jest tam no taka dziwna dosyć dla mnie rzecz. Do hotelu nie może wejść przeciętny człowiek z ulicy, bo to jest przerażająco strzeżony hotel, przepustki trzeba mieć i inne tym podobne rzeczy, co jest dla mnie nie do pojęcia w wolnym, normalnym kraju. W poprzednich, w poprzednim ustroju, no fakt, że ja nie mogę pojechać do Feodozji z Jałty, to przepraszam, ale rzecz nienormalna, nie mogę. Dlaczego nie mogę? Nie wiem. Że nie mogę pojechać do Sewastopola, ponieważ w dziewiętnastym wieku to był port wojenny, ale to dziewiętnasty wiek zdawało mi się, że już minął. I tam jest ukrywana panorama sewastopolska, która jest jednym z największych arcydzieł na świecie. I ona była, i chyba jest nadal, starannie ukrywana przed społeczeństwem. I dlaczego Rosja, potencjalnie szalenie bogaty kraj, ukrywa przed światem swoje najwspanialsze wynalazki, to ja tego nie rozumiem.